Na początek chciałabym się przedstawić. Mam na imię Grażyna. Jestem jedną z wielu poszkodowanych osób i to właśnie skłoniło mnie do otworzenia tego kanału. Dlaczego? Każdego z nas irytuje, kiedy zostanie oszukany, a co dopiero, gdy robi to firma i śmieje się nam prosto w nos. Umieściłam swój film w dziale samochody i motoryzacja, gdyż właśnie posiadaczom czterech kółek chcę pokazać jeden ze sklepów, gdzie tych kółek nie należy kupować. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony firmie Goldi, spółka z o.o. z Drezdenka, sprzedającej opony i felgi. W pierwszych dniach po powrocie do kraju zakupiłam używany samochód Renault Clio, a ponieważ autko miało tylko zimowe opony, rozpoczęłam poszukiwania letnich kół do niego. Na Otomoto znalazłam sprzedawcę oferującego niedrogo używane kompletne koła, które na zdjęciach wyglądały czysto i zdrowo, a do tego miałam u nich duży wybór i możliwość dostarczenia mi zakupionego towaru do domu. Firma Goldi. Na stronie sklepu w Drezdenku zaręcza, że na ich oponach dojedziemy bezpiecznie. Brzmi fajnie, fantastycznie. Człowiek nabiera zaufania. Szkoda, że znika ono wkrótce po otwarciu przesyłki. Po kilku dniach zadzwoniłam na pierwszy numer telefonu podany w ogłoszeniu na Otomoto. Pan powiedział mi, że wszystkie oferowane przez nich koła są w dobrym stanie, wyważone, gotowe do jazdy, a wybrane przeze mnie zimówki za 600 zł komplet mają profil 7 mm i są z roku 2018. A koła letnie 500 zł za komplet mają 6 mm bieżnika i są z roku 2017. Nie mogło być pomyłki, gdy każdy artykuł ma u nich swój numer katalogowy i po moim zamówieniu oba zestawy zniknęły z oferty. W kolejnej rozmowie telefonicznej pan zredukował mi koszty wysyłki do połowy, czyli na 100 zł za wszystko i polecił mi wysłać zamówienie SMS-em z podaniem numerów katalogowych kół oraz adresem dostawy. Zastrzegł sobie, że z racji tak dużej wysyłki może się zdarzyć, że koła będą wysyłane partiami. Już następnego dnia otrzymałam w sumie 6 wiadomości o doręczeniu przesyłki i w południe pod bramą stanął bus Poczty Polskiej. Kierowca wypakował 6 ciężkich kartonów, skasował 1200 zł Podsunął mi do podpisania kilka pokwitowań i pojechał. Na dworze zbierało się na deszcz, więc w pośpiechu zaniosłam kartony do garażu. W środku przy świetle dokładnie obejrzałam swój zakup. O zgrozo! Do ogłoszenia koła były fotografowane wyłącznie z zewnętrznej strony, bo felgi od wewnątrz są bardzo pordzewiałe, a daty produkcji bardzo odbiegają od podanych. Zimówki są z 2008, a letnie z 2014. Ponadto na letnich kołach bieżnik jest ścięty od zewnątrz.
Niestety w garażu było za ciemno. Byłam zmuszona wyjąć jeden egzemplarz na zewnątrz, żeby Wam pokazać, w jakim stanie są. Tu mamy prawdziwą datę. 45 tydzień 2008 roku. Oczywiście rdza dookoła. Teraz zejdziemy do reszty.
Tu jak widzicie stos kartonów. W tych kartonach zostały te koła do mnie przysłane. Tu mamy, znów będzie ciemno, muszę pomóc światełkiem. Tu mamy resztę. Tu i oczywiście tu jeszcze dodatkowo 12 tydzień 14 roku. W każdym kartonie, przy każdym kartonie był właśnie ten dołożony. <clears throat> Tu mamy, jak widzicie, ofertę firmy Goldi na auto, na Otomoto. To jest samych kompletnych kół 570. Tyle ludzi ma szansę na tak nieudany zakup jak mój. Też zakładam, że te wszystkie koła są dokładnie tak samo stare jak moje. Jak widać, pokazane <clears throat> są tylko przednie strony.
W licencjonowanym serwisie poinformowano mnie, że nieużywane opony do 3 lat od daty produkcji uważa się za nowe, a ze względu bezpieczeństwa nie powinno się zakładać kół starszych niż 10 lat, czyli sprzedawca był świadomy, że oferuje towar wadliwy, ale to zataił. We wszystkie koła wepchnięto ze 3 atmosfery, sztywne są jak z betonu, nie odważyłabym się ich założyć na samochód. Tym razem rozmowa telefoniczna z panem z Goldi była krótka. Pan stwierdził, że taka różnica lat to dla niego żaden problem. Odłożył słuchawkę. Wysłałam więc wiadomość na Otomoto, że to oszustwo, a ponadto poprosiłam o rachunek, fakturę lub jakiekolwiek pokwitowanie. W odpowiedzi dostałam ostrzeżenie, żebym zastanowiła się nad tym, co robię. Oczywiście do dziś nie dostałam żadnego pokwitowania. Rozpoczęłam więc poszukiwania w internecie, jakie obecnie prawa ma konsument w Polsce. W pierwszej linii zgłosiłam się do Wojewódzkiej Inspekcji Handlowej w Poznaniu i złożyłam tam oficjalną skargę oraz wystawiłam w firmie w kilku miejscach negatywną opinię. Niestety na Automoto nie da się wystawić negatywa, gdyż portal kasuje pieniądze za zamieszczone ogłoszenia i chroni swoje złote kury, kury znoszące złote jajka. Za to gdzie indziej udało mi się i otrzymałam kilka zgłoszeń od innych osób, tak samo jak ja poszkodowanych. Kolejnym krokiem było wysłanie skargi tym razem do Urzędu Skarbowego w Drezdenku w związku z nieotrzymaniem jakiegokolwiek pokwitowania. Mam zwyczaj przechowywania oryginalnych opakowań tak długo, jak długo mam dany towar. Na każdym kartonie znalazłam wydruk ze wszystkimi danymi. Nadawca, odbiorca, datę i sumę pobrania. Czyli moje chomikowanie jest w tej chwili warte 1200 zł. Was również gorąco namawiam do takiego nawyku. To, co macie na piśmie i w oryginale, może być Wam nieraz bardzo pomocne. W tym miejscu chciałabym poprosić o zgłoszenie się do mnie wszystkich osób, które kiedykolwiek poniosły stratę materialną w związku z zakupem w firmie Goldi. Sądząc po bezczelności sprzedawcy, jak i wielkiej ofercie opon i kompletnych kół na kilku portalach internetowych, jestem przekonana, że takich osób jest wiele. Napiszcie do mnie, może wspólnie uda nam się odzyskać nasze pieniądze. Firma działa od 2016 roku, zatem tak stare koła nie pochodzą z własnych zapasów. Sądzę, że zostały za grosze zakupione jako odpad na niemieckich autozłomach, które cieszą się z możliwości pozbycia się śmieci tanim kosztem. Dochodzi tu prawdopodobnie również do nadużycia w sferze ochrony środowiska. Odkąd Polska weszła do Unii, nie ma już kontroli granicznej i takie transporty są możliwe. Czyli firma kasuje z obu stron i za śmieci jeszcze bierze bardzo dobre pieniądze. Stąd mój tytuł Złoty interes. Oprócz tego odkryłam, że firma Goldi nie płaci własnych faktur i windykat.pl sprzedaje dług firmowy.
Dzisiejszy film jest moim debiutem. Stawiam pierwsze kroki, ale chcę nadal kontynuować ten temat, gdyż moim celem jest zestawienie czarnej listy naciągaczy. Dlatego proszę o obiektywne komentarze, postaram się je wszystkie na bieżąco odpowiedzieć, jak również wyciągnąć z nich lekcje. Jeśli macie jakieś własne złe doświadczenia z inną firmą lub macie pomysł na kolejny film, podzielcie się tym ze mną. Na razie kończę i już teraz polecam Wam mój następny film, tym razem o naciągaczu z mojego niemieckiego podwórka. Oczywiście przekażę Wam wyniki moich działań w urzędach i mam nadzieję, że któryś zajmie się tym procederem na poważnie. Cześć i do następnego razu. Nie dajcie się nabić w butelkę.